Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. I przyszła pora na kolejny odcinek z garścią nowości ze świata technologii. Zaczniemy dzisiaj od raportu firmy IBM, który rzuca nowe światło na rolę sztucznej inteligencji w naszych karierach. Jak sztuczna inteligencja wpływa na nie i jakie korzyści niesie za sobą jej rozwój? Opowiem również o nowościach technologicznych, takich jak zaawansowany asystent głosowy od Google, awatary 3D na Facebooku i komputery kwantowe również od Google'a. Ale to nie wszystko. Specjalnie dla fanów tenisa news o Wimbledonie. Sztuczna inteligencja zawitała na korty i ma wspierać komentatorów sportowych. A jakby tego było mało, rozwijają się kolejne innowacyjne narzędzia SpeechSplit i Voicebox, które potrafią replikować głosy różnych osób, co budzi coraz większe wątpliwości etyczne. Nie zabraknie także praktycznych wskazówek dotyczących ochrony danych i porad na temat odpowiedzialnego korzystania z technologii w kontekście ostatnich cyberataków. To i jeszcze więcej newsów czeka Was w dzisiejszym formacie podcastu. Dlatego jeżeli chcecie być na bieżąco i taka tematyka Was interesuje, zapraszam serdecznie do wysłuchania całości. Zaczynamy! Jak wynika z najnowszego raportu IBM, sztuczna inteligencja nie tylko stanowi wyzwanie dla wielu zawodów, ale również otwiera nowe możliwości rozwoju kariery i zdobywania nowych umiejętności. Badanie, które przeprowadzono wśród ponad 5000 specjalistów z 15 krajów, w tym z Polski, pokazało, że ponad 80% respondentów jest przekonanych, że AI będzie miało pozytywny wpływ na ich karierę w ciągu najbliższych 3 lat. Co więcej, ponad połowa z nich jest gotowa podnieść swoje kwalifikacje w zakresie AI albo nauki programowania. Z raportu IBM również wynika, że pracownicy są świadomi potencjału i korzyści płynących z wykorzystania AI w swojej pracy. Aż 86% respondentów uważa, że sztuczna inteligencja pomoże im w wykonywaniu zadań i poprawi ich produktywność, a 84% jest przekonane, że AI pomoże im w podejmowaniu lepszych decyzji i rozwiązywaniu problemów. Jednocześnie specjaliści są świadomi wyzwań i zagrożeń związanych ze sztuczną inteligencją, takich jak utrata pracy, naruszanie prywatności czy etyczne dylematy. Dlatego większość z nich deklaruje chęć podnoszenia swoich kwalifikacji i zdobywania nowych umiejętności w zakresie sztucznej inteligencji. Raport IBM pokazuje, że AI to nie tylko technologia, ale także sposób myślenia i działania. Pracownicy, którzy już dzisiaj potrafią wykorzystać ją w swojej pracy i rozwoju, będą mieli przewagę na rynku pracy i lepsze perspektywy kariery. Dlatego ważne jest, aby pracodawcy wspierali swoich pracowników w nauce i adaptacji do zmian technologicznych, a także budowali kulturę organizacyjną opartą na zaufaniu, współpracy i innowacji. Podczas swojej konferencji Google zaprezentował najnowszą wersję swojego asystenta głosowego. Ta innowacja jest napędzana zaawansowanymi technikami uczenia maszynowego i przetwarzania języka naturalnego, co pozwala asystentowi na głębsze zrozumienie kontekstu i intencji użytkownika. Co więcej, asystent jest teraz w stanie dostosować się do Twojego nastroju i preferencji, czy to poprzez żarty, czy formalny ton, w zależności od sytuacji. Na przykład, jeśli zapytasz go o pogodę w Warszawie, a potem o restaurację w pobliżu, to asystent zrozumie, że chodzi Ci o Warszawę i poda odpowiednie propozycje. Google twierdzi, że nowy asystent jest 10 razy szybszy i zużywa 90% mniej pamięci niż poprzedni. Jakie są inne funkcje nowego asystenta od Google? Możesz go na przykład poprosić o przetłumaczenie tekstu na inny język, o zarezerwowanie biletu na lot albo o zrobienie zdjęcia selfie. A co to oznacza dla Ciebie jako użytkownika? No cóż, wyobraź sobie, że rozmawiasz z asystentem jak z prawdziwym człowiekiem, bez obaw, że zostaniesz źle zrozumiany albo otrzymasz mechaniczną odpowiedź. Asystent pomoże Ci zarezerwować stolik, zamówić taksówkę, sprawdzić prognozę pogody, zagrać w grę, opowiedzieć dowcip albo ciekawostkę, a nawet doradzić w sprawach osobistych czy zawodowych. Asystent jest również w stanie zapamiętać poprzednie rozmowy i odwołać się do nich w przyszłości, co tworzy między Wami swojego rodzaju poczucie więzi i zaufania. Asystent Google jest dostępny na wielu platformach, takich jak smartfony, tablety, inteligentne głośniki, zegarki czy samochody. Możesz go uruchomić mówiąc Hey Google albo naciskając przycisk swojego mikrofonu. Asystent oferuje również szeroki zakres personalizacji, pozwalając Ci zmienić język, głos, akcent czy imię asystenta. Możesz także wybrać tematy, które Cię interesują lub których nie chcesz słyszeć od swojego asystenta. Czy korzystasz już z tej funkcji? Jak Tobie się sprawdza po najnowszych aktualizacjach? Facebook wprowadza innowacyjną funkcję do swojej aplikacji Messenger. Są to awatary 3D. Gigant mediów społecznościowych ogłosił, że użytkownicy będą mogli tworzyć własne, realistyczne awatary, które będą odzwierciedlać ich wygląd, w tym twarze, fryzury czy ubiór. Awatary te będą mogły być wykorzystywane do rozmów wideo, wysyłania wiadomości i reagowania na posty. Facebook podkreśla, że celem tej funkcji jest zwiększenie poczucia obecności i bliskości w komunikacji online. Na razie funkcja jest dostępna dla niektórych użytkowników w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, Australii i Nowej Zelandii, ale planowane jest jej szybkie rozszerzenie na inne kraje. Aby stworzyć awatar 3D, użytkownik musi zrobić selfie za pomocą kamery w aplikacji Messengera i wybrać jeden z gotowych szablonów. Następnie można dostosować wygląd awatara, zmienić kolor skóry, włosów, oczu, nos, usta, brodę, jakąkolwiek inną cechę. Można też wybrać swój strój i akcesoria. Awatary 3D mają być interaktywne i odzwierciedlać mimikę i gesty użytkownika. Użytkownicy będą mogli poruszać głową, mrugać, uśmiechać się i pokazywać emocje przy pomocy swoich awatarów. Będą też synchronizować ruchy ust z głosem użytkowników podczas rozmów wideo. Będzie można także wysyłać animowane naklejki z awatarami do swoich znajomych lub udostępniać je na Facebooku. Facebook zapewnia, że awatary 3D są bezpieczne i chronią naszą prywatność, ponieważ nie są przechowywane na serwerach firmy, a jedynie na urządzeniach użytkowników. Firma zapewnia też, że nie używa zdjęć ani danych z awatarów do celów reklamowych czy jakichkolwiek innych. Aczkolwiek jeżeli o to chodzi, to zawsze warto zachować zdrowy rozsądek i dokładnie czytać regulaminy. Czy to oznacza, że wkrótce będziemy mogli prowadzić rozmowy wideo z naszymi awatarami zamiast pokazywać nasze prawdziwe twarze? Czy to początek ery, w której cyfrowe alter ego zacznie prowadzić własne życie w mediach społecznościowych? Myślę, że czas to pokaże i zweryfikuje. Powrót do biur po pandemii staje się wyzwaniem dla polskich firm, zwłaszcza w sektorze IT. Według najnowszego raportu Computer World trzy główne powody, dla których powrót do biura, czyli Return to Office, spotyka się z oporem, to brak elastyczności, utrata zaufania i ryzyko utraty talentów. Brak elastyczności polega na tym, że pracownicy nie mają możliwości samodzielnego decydowania o miejscu i czasie pracy. Niektóre firmy wymagają obecności w biurze przez cały tydzień, inne pozwalają na 1 albo 2 dni pracy zdalnej, a wielu specjalistów IT preferuje jednak pracę zdalną czy hybrydową, co pozwala im na lepsze zrównoważenie życia zawodowego i prywatnego, a także oszczędności na kosztach dojazdu, do których już się przyzwyczaili. Utrata zaufania związana jest z kolei z poczuciem kontroli i niedocenienia ze strony przełożonych. Niektórzy menadżerowie wydają się wierzyć, że jeśli nie widzą swoich podwładnych, no to oni nie pracują. Tymczasem specjaliści IT często muszą radzić sobie z trudnymi i skomplikowanymi zadaniami, które wymagają pełnego skupienia i kreatywności, których nie jesteśmy w stanie uzyskać w biurze. Ryzyko utraty talentów polega na tym, że specjaliści z branży IT mają wiele możliwości znalezienia lepszej pracy w innych firmach czy krajach. Jeśli nie są zadowoleni z warunków pracy w swojej obecnej firmie, mogą łatwo zmienić pracodawcę albo zacząć pracować jako freelancerzy. Niektóre firmy już straciły swoich kluczowych specjalistów z powodu Return to Office. Według raportów zmiana ta będzie szkodliwa dla firm IT, jeśli nie wezmą pod uwagę potrzeb i preferencji swoich pracowników. Zamiast narzucać im jeden model pracy, powinny stworzyć elastyczne i zaufane środowisko pracy, które przyciąga i zatrzymuje talenty w ich organizacjach.
A teraz znowu news o Google, który osiąga kolejny kamień milowy w dziedzinie komputerów kwantowych. Gigant technologiczny ogłosił, że zbudował superkomputer kwantowy o 70 kubitach, który jest w stanie przeprowadzać obliczenia znacznie szybciej niż tradycyjne maszyny. Superkomputer kwantowy Google nazwany BristolCon ma potencjał do rozwiązywania problemów, które są zbyt skomplikowane dla zwykłych komputerów. Może na przykład pomóc w symulowaniu zjawisk fizycznych, optymalizowaniu sztucznej inteligencji czy tworzeniu nowych leków. Google twierdzi, że jego nowy komputer jest najbardziej zaawansowanym superkomputerem kwantowym na świecie i ma szansę osiągnąć tak zwaną przewagę kwantową, czyli zdolność do wykonywania zadań, które są niemożliwe dla klasycznych komputerów. Firma planuje udostępnić swój superkomputer kwantowy naukowcom i badaczom, aby wspierać rozwój tej innowacyjnej technologii. Wraz ze wzlotami jednych firm następują upadki drugich. Twitter wprowadza nowe ograniczenia dla swoich użytkowników. Wprowadzono limit na liczbę postów, które użytkownik może wyświetlić w ciągu dnia. Limit ten zależy od tego, czy użytkownik posiada zweryfikowane konto, ten płatny abonament Twitter Blue, czy zwykłe konto. Według Elona Muska, który jest liderem serwisu, celem tych zmian jest ochrona danych użytkowników przed firmami zewnętrznymi, które mogą wykorzystywać je w niekontrolowany sposób. Musk twierdzi, że limity są tylko tymczasowe, ale nie podał żadnych szczegółów ani terminu zniesienia tych ograniczeń. Reakcja społeczności była natychmiastowa i, jak się możecie spodziewać, raczej negatywna. Wielu użytkowników skarżyło się na komunikaty dotyczące przekroczenia limitu zapytań, który pojawiał się po przekroczeniu dozwolonej liczby wyświetleń. Niektórzy uważają, że to początek końca Twittera i szukają alternatywnych serwisów społecznościowych. Jakie są dokładne limity na wyświetlanie postów na Twitterze? Zależą one od rodzaju konta. Subskrybenci Twitter Blue mogą obecnie wyświetlić 10 tysięcy postów dziennie. Zwykli użytkownicy mogą wyświetlać 1000 postów dziennie, a nowi użytkownicy mogą wyświetlić tylko 500 postów dziennie. Czy to wystarczy, aby uspokoić tych niezadowolonych? Czy Twitter straci swoją popularność i znaczenie na rynku? No i czy Elon Musk naprawdę wie, co robi? Odpowiedzi na te pytania pozostają niejasne, ale zapewne przekonamy się wkrótce. Naukowcy z Uniwersytetu w Toronto osiągają przełom w dziedzinie sztucznej inteligencji. Stworzyli model nazwany SpeechSplit, który potrafi replikować głos konkretnej osoby na podstawie niewielkiej tylko próbki dźwięku. Model ten wykorzystuje technikę zwaną dekompozycją głosu, która polega na rozkładaniu głosu na cztery składowe: treść, dialekt, głos i intonację.
Dzięki SpeechSplit można stworzyć syntetyczny głos, który brzmi jak dowolna osoba, nawet jeśli nie ma żadnych nagrań jej mówiącej o danym temacie. Można też tworzyć dialogi między osobami, które nigdy się nie spotkały albo nawet nie mówią tym samym językiem. Według autorów modelu SpeechSplit ma wiele potencjalnych zastosowań, takich jak edukacja, rozrywka, terapia czy tłumaczenie. Jednak ma też pewne ograniczenia i wyzwania etyczne. Na przykład model nie jest w stanie odwzorować emocji czy kontekstu wypowiedzi, co może wpływać na wiarygodność i jakość syntetycznego głosu. Ponadto istnieje ryzyko nadużycia tej technologii do celów manipulacyjnych, oszustw czy naruszenia prywatności. Naukowcy apelują o odpowiedzialne i etyczne korzystanie ze SpeechSplit i podobnych modeli sztucznej inteligencji. Zaznaczają też, że ich celem nie jest zastąpienie ludzkiego głosu, ale tworzenie nowych możliwości komunikacji i ekspresji. Z kolei Meta, firma macierzysta Facebooka, zaprojektowała innowacyjny model sztucznej inteligencji, który potrafi również replikować głos dowolnej osoby. Narzędzie o nazwie Voicebox zdolne do przetwarzania tekstu na przekaz audio działa na razie w 6 językach, w tym w języku polskim. Jednak pomimo potencjalnych zastosowań, takich jak tworzenie nowych aplikacji dla osób niedowidzących czy umożliwienie mówienia w obcych językach własnym głosem, Meta nie udostępniła narzędzia publicznie. Powodem jest właśnie obawa przed możliwością niewłaściwego użycia oprogramowania, które mogłoby posłużyć hakerom czy oszustom do rozpowszechniania fałszywych treści. Firma Meta, choć stara się być otwarta na społeczność AI i dzielić się nią swoimi osiągnięciami, czuje się zobowiązana do zachowania równowagi między otwartością a odpowiedzialnością. W związku z tym decyzja o nieudostępnieniu Voicebox publicznie była trudna, a jednak konieczna. Firma nie wyklucza natomiast wykorzystania narzędzia do edytowania ścieżek audio do wideo, co pozwoliłoby na tworzenie bardziej naturalnie brzmiących przekazów audio wypowiadanych przez wirtualnych asystentów. A teraz trochę o cyberbezpieczeństwie. Użytkownicy Allegro, bądźcie czujni. Oszuści wykorzystują lukę w systemie płatności platformy i kradną pieniądze z kont bankowych. Cyberprzestępcy tworzą fałszywe oferty na Allegro i wysyłają wiadomości do potencjalnych kupujących, prosząc ich o dokonanie płatności na zewnętrznej stronie. Ta strona jest łudząco podobna do prawdziwej strony płatności Allegro, ale ma inny adres i nie jest zabezpieczona certyfikatem SSL. Jeśli kupujący wpisze tam swoje dane karty albo konta bankowego, oszuści będą mogli je przechwycić i wykorzystać do kradzieży pieniędzy. Problem polega na tym, że Allegro nie sprawdza poprawności danych sprzedawcy podczas tworzenia oferty. Oszuści mogą więc podać fałszywy numer telefonu, e-mail czy strony internetowej, która będzie służyła do przekierowania kupujących na fałszywą stronę płatności. Jak się zabezpieczać przed takimi atakami? Eksperci radzą, aby sprawdzać dokładnie dane sprzedawcy i jego oceny na Allegro. Nie klikać w żadne linki w wiadomościach od sprzedawców, które kierują na zewnętrzne strony płatności.
Zawsze korzystać z oficjalnej strony Allegro albo aplikacji mobilnej do dokonywania płatności. Nie wpisywać swoich danych karty czy konta bankowego na żadnych podejrzanych stronach. Zgłaszać podejrzane oferty czy wiadomości do Allegro i odpowiednich służb. Pamiętajcie, że bezpieczeństwo Waszych danych i pieniędzy zależy w dużej mierze od Was samych. Nie dajcie się oszukać. A jako wisienkę na torcie dzisiejszego odcinka kolejny przełom w dziedzinie AI, która tym razem zawitała na korty. Wimbledon 2023 to pierwszy turniej tenisowy, w którym komentarz na żywo będzie prowadzić sztuczna inteligencja. To innowacyjne narzędzie będzie dostarczać komentarze do kluczowych momentów wideo z meczów tenisowych. Funkcja IBM AI Draw Analysis dostarczy informacji na temat najbardziej korzystnej ścieżki dla zawodnika od momentu losowania do potencjalnego finału. Jest to pierwsza tego typu analiza w tenisie, która wykorzystuje AI do określenia, jak korzystne okazało się losowanie. Analiza wyniku losowania danego zawodnika opiera się na wielu czynnikach, w tym na wynikach meczów gracza z potencjalnymi przeciwnikami oraz na porównaniu jego pozycji w losowaniu z innymi zawodnikami. Ten nowy wgląd pomoże fanom tenisa dostrzec anomalie i potencjalne niespodzianki w losowaniu gry pojedynczej, które nie byłyby widoczne patrząc tylko na ranking graczy. Z kolei nowa funkcja AI Commentary dostarczy fanom komentarz audio do kluczowych momentów meczu z możliwością włączania i wyłączania opisów na życzenie. Podczas tworzenia tych nowych funkcji specjaliści z IBM we współpracy z The All England Club wykorzystali modele bazowe platformy i dodatkowo je wytrenowali specjalistycznymi terminami używanymi w tenisie. Generatywna sztuczna inteligencja stworzona na tych modelach bazowych została wykorzystana do tworzenia opisów o zróżnicowanej strukturze zdań i słownictwie, tak aby treści były jeszcze bardziej angażujące dla widzów. Szacuje się, że AI przeanalizuje ponad 100 tysięcy punktów danych powiązanych z każdym uderzeniem, jakie zostało rozegrane podczas turnieju. Dzięki temu fani tenisa będą mogli jeszcze bardziej zagłębiać się w analizę gry swoich ulubionych zawodników, obserwować, jak wypadają na tle swoich przeciwników i dokonywać trafniejszych typowań na zwycięzców. IBM twierdzi, że sztuczna inteligencja jest w stanie nauczyć się stylu i preferencji każdego komentatora, a także dostosować się do sytuacji na korcie. Celem tego projektu jest zwiększenie atrakcyjności transmisji i zainteresowanie tenisem młodszych pokoleń.
I to już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dostarczył Wam wartościowych informacji, pobudził do refleksji i rozbudził Waszą ciekawość. Zachęcam do dalszego zgłębiania tematów, które poruszyłam, i do samodzielnego eksplorowania nowinek technologicznych oraz ich wpływu na nasze codzienne życie. Świat się rozwija i zmienia, a my powinniśmy być świadomi tych zmian i aktywnie uczestniczyć w kształtowaniu przyszłości. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie odcinka i zachęcam do subskrybowania kanału, aby nic Wam nie umknęło. To wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz dziękuję i słyszymy się za tydzień. Cześć!